Kurde, zapomniałem topnika. Nie wiem, czy teraz tak na gorąco to coś da. Cholera. Ach, kurka wodna. No chyba się nie powinno na gorące, no ale dobra. Au. No dobra, jeszcze podejście numer dwa. No coś lipa, nie chce się tu kurde kleić. No nie, nawet idzie. Dobra. Nie, nawet fajnie. No, z topnikiem elegancko. Kurczę, nie mam jak się tu... A! Kurde, zmienia mi się ten płomień i... Kurde, mówię, już mi brakuje cyny i muszę kombinować. Oj, cholercia. A dobra, niech się obniży. Kurde, super. Super się roz... Niestety zostały mi takie gluty, bo zamówiłem, ale nie mam gdzieś pod ręką lepszej cyny. Mówiłem, trochę srebrnego mi zostało lutu, ale szkoda mi tego. No kurde, jak tu od spodu teraz podejść, ale lipa. Kurde, fajnie się rozlewa. To jakiś taki lód twardy. Nie jakiś rewelacyjny, ale Wiecie, ja nie mam tu zbytnio doświadczeń, ale no dobra, to byłoby na tyle. Elegancko. Co mi z tego wyjdzie? Czas pokaże. Dobra, zaraz to tu się zamyka tlen. I zamykamy gazik. Cholera, szmaty nie mam mokrej. No, także mój układ taki, o, i został mi taki glucik, ostatni kawałek lutu, takiego, no, twardego. No, ale już idzie paczuszka, także będę miał. No nie wiem, no zobaczymy. Taki miałem zawór od kolegi, jeszcze dostałem. Mm, termostatyczny. O kurde, też go mogłem trochę tutaj przy, przy ten. Ach, kurde, żebym go nie przegrzał. Cholercia, znowu mogłem szmatą. Słuchajcie, bo tutaj są chyba jakieś uszczelki w środku przy tym, przy tej regulacji, żebym go nie przegrzał. Kurde, no nie, no lipa. Dosyć daleko, ale... Mm. Kurde, no wcześniej dawałem szmatę na coś takiego i... I, i, i no bezpieczniej. Niestety uczę się, także wszystkie moje tutaj błędy, no niestety, niestety. Dysza tu wchodzi, także będę próbował, mam dwa rodzaje dyszy. No i nie wiem, czas pokaże. Dobra, kończę później jak spuszczę, znaczy ściągnę próżnię, założę to wszystko i zobaczymy napełnię układ może. Co z tego wyjdzie? Nie wiem. Dzień dobry. Jeszcze raz. <laughs> Tutaj testuję już. Zacząłem testować yy, o, termostatyczny zawór. Da się tym kręcić już i zmieniać o, przegrzanie, tak? Kurczę. No co ja mogę powiedzieć? Pobór sześćset, sześćset watów um, w tej chwili. Jak widać, ciśnienie na ssaniu cztery i pół bara, tutaj dwadzieścia na tłoczeniu. I temperatury mam według tutaj suwaka chłodniczego powinienem mieć przegrzanie, znaczy przegrzanie. Nie wiem, jakie powinienem mieć, ale w tej chwili mam około, no mało trochę, jeden stopień. To troszkę za mało. Czyli, czyli, czyli powinienem troszeczkę zmniejszyć przepływ. I zaraz to zrobimy.
Fajnie, bo można regulować tym ustrojstwem i teraz zobaczymy, czy spadnie ciśnienie. No, troszeczkę spada. Kurde, ten syfon mi tam hałasuje. Muszę to zmienić. Dobra, to do testów, ale jej, co się tam dzieje? Po prostu jest pod kątem ten przepływ z tej beczki, która mi tam w tej chwili grzeje i, no i zasysa powietrza. Dobra, spada, jest cztery, gdzieś cztery, cztery, może, może troszkę mniej. Zobaczymy według suwaka, ile powinno być. No to niewielka różnica. cztery przecinek cztery, cztery trzydzieści dziewięć. No nie, no poprawiło się przegrzanie, czyli to odjąć to, wychodzi mi no ponad dwa stopnie, czyli już tak chyba w granicach normy, ale szału nie ma. Uj. No, tutaj troszeczkę podskoczyło. dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden i pół bara na tłoczeniu, na ssaniu cztery przecinek cztery. O, temperatura gazu yy, na grzaniu pięćdziesiąt osiem stopni, a zużycie prądu sześćset piętnaście watów. Słuchajcie, według tutaj instrukcji powinienem mieć coś takiego, no ale hmm, na ssaniu dwanaście barów, a u mnie jest tylko cztery i pół, nie wiem czemu. Znaczy nie wiem, czy to jest, to są nominalne, po prostu była taka tabliczka, tabliczka znamionowa na tym klimatyzatorze, z którego pochodzi ta sprężarka. No i nie wiem, co to, co to mi z tego wyjdzie. No ale dobra, słuchajcie, to klima klimą to jest, że tak powiem, najmniejszy problem, bo to są moje do, do wysysania energii z gruntu, ale najważniejszą rzeczą dla mnie tu jest wysysanie energii właśnie z gruntu. I słuchajcie, przez tydzień czasu chodziła tylko to samo, ta sama sprężareczka, tylko na kapilarze, którą tam wyciąłem i zamontowałem ten oto termostatyczny. On był, on był przeznaczony do R czterysta cztery A. Nie wiem, czy to ma, no na razie nie mam innego. Dostałem też na, słuchajcie, zawór na R dwadzieścia dwa, ale nie mam do niego tutaj dyszy, także niestety, niestety nic nie mogę z tym zrobić. No i tyle, no. Zaraz chwilę, bo ja się tu rozpraszam, bo tak patrzę, jak tu jest to, to przegrzanie moje kochane. cztery, no cztery przecinek trzydzieści pięć.
cztery przecinek trzydzieści pięć. Powinienem mieć cztery stopnie, czyli dobra, mam dwa stopnie różnicy. Nie, jeden. cztery osiem do pięć osiem, no trochę mało. Czyli powinienem jeszcze go... Co powinienem? Zmniejszyć przepływ. Dobra, czyli, czyli go jeszcze troszkę zblokujemy. No i zobaczymy teraz. Słuchajcie, polecam dwa filmiki, od, jeden od pana Pachoła, drugi chyba z Klima, coś tam, już nie pamiętam. Zaraz mo-, może wrzucę jakieś tam linki odnośnie przegrzania. Trochę mi to rozjaśniło. Także tak zrozumiałem, że to jest różnica między tym, co wychodzi z ciśnienia, pomiaru ciśnienia i z, ta, z takich suwaków chłodniczych, a tą rzeczywistą temperaturą na wyjściu z parownika, czyli, czyli no, po odebraniu ciepła z gruntu. Czyli co? Mam w tej chwili cztery, pięć, sześć, czyli już, dobra, jest dwa stopnie, czyli się trochę poprawiło. Oj, ale tu mi ciśnienie dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa z groszami. Ja nie wiem, czemu drży aż tak bardzo ta wskazówka, ale tak według teorii powinienem mieć dwadzieścia trzy bary. Kurka wodna, nie wiem, czy tu mi coś trochę to ciśnienie nie rośnie. Nie, dobrze, jest ok. Dobra, słuchajcie. A jeszcze tylko sprawdzę na, na wodzie. Sekunda, na, na tym, na, na moim e, ciepłomierzu. Teraz zobaczymy, jakie temperatury z gruntu teraz. Słuchajcie, nie chodziło to ze trzy dni czy cztery dni. E, zaraz, mamy z gruntu tak, w tej chwili dziesięć przecinek sześć stopnia. Dzisiaj to chodziło dwie godzinki, tak może do testów. E, do gruntu oddaję sześć dwa, z tego co tu widzę. No cztery kelwiny, cztery i pół kelwina, różnicy dwieście pięćdziesiąt litrów, niecałe, no i pobór mocy z gruntu dwieście, tysiąc trzysta watów. No szału nie ma, no ale co zrobić? No ale... Kurczę, zaraz, bo tu mi trochę ciśnienie, nie wiem, czy rośnie, czy nie rośnie. Przegrzanie. Dobra, słuchajcie, do, do, do sedna. Ta klimeczka, która tu chodzi, to jest mój eksperyment, ale bardziej mnie interesowało to moje, mo-, wydajność mojego gruntu. Eee, mianowicie, tutaj takie moje zapiski trochę liche, ale, no ale coś tam oddają. Mianowicie tak, s-, yy, wkopałem tutaj mm, około dziewięćdziesiąt metrów peksa yy, do sześciu odwiertów po tam około ośmiu metrów. Mm, czyli w każdym odwiercie jest około szesnastu metrów peksa.
No i tu są dwa stringi. Na razie to mam, że tak powiem, tak, no trochę prowizorkę, ale tu będzie, no chcę zrobić po prostu na listwie od podłogówki, żeby to zebrać, trochę zwiększyć przepływy. No i już wam mówię, jak to wyglądało na początku. Jak zacząłem test, w pierwszej dobie miałem jedenaście przecinek cztery stopnia z gruntu, oddawałem sześć przecinek dziewięć. Tylko tak, przez cztery dni miałem pompeczkę na dwójeczce, także tutaj te temperatury trochę się różniły. Ale dobra, no w ciągu czterech dni do cz-, do czwartej doby spadło mi do mm, dziesięć przecinek cztery stopnia przy oddawaniu do pięciu i pół. Aha, jeszcze na początku. Odbierałem z gruntu według ciepłomierza na początku półtorej kilowata, później to spadało sukcesywnie do jeden zero pięć. Ale w pewnym momencie przełączyłem na większy przepływ, na trójeczkę. Już tu temperatury mm, troszeczkę się pozmieniały, ale za to skoczyła mm, minimalnie. No nie, nie jest to duża wartość. Czyli tak, po, w czwartej dobie z gruntu już miałem dziewięć przecinek siedem stopnia, oddawałem do gruntu pięć przecinek dziewięć. E, przepływ był też około dwieście sześćdziesiąt litrów na godzinę. No i już odbierałem mm, kilowat, no niecałe jeden przecinek dwa. Ale to się tak później wahało. No i słuchajcie, w siódmej dobie spadło to do jednego kilowata praktycznie, ale temperatury już były osiem osiem z gruntu i cztery siedem oddawałem do gruntu. Um, ja wiem, że to jest mało, ale to chodziło mi o to, żeby sprawdzić wydajność tego gruntu, jak on się szybko wychładza. E, I, i czy ja miałbym tu więcej tych peksów wsadzonych w dziurę, czy nie, to no, myślę, że ten grunt po prostu tak powoli, no powoli się schładza, to to nie miałoby znaczenia kompletnego, jak tutaj z kolegą się też spierałem, żeby dać więcej peksa, czy może coś bardziej, co, co większą powierzchnią by oddawało. No ja widzę już z tych pomiarów, że, że to kompletnie nie, nie, nie miałoby sensu, bo, no bo po prostu ten, z tego gruntu nie da się za dużo wyciągnąć. No, wyciągam nawet tym jednym peksem i, i grunt się zaczyna wychładzać z jedenastu czterech w pierwszej dobie do osiem osiem w siódmej. To, to jest tylko tydzień. A i słuchajcie, wyciągnąłem z tego gruntu według ciepłomierza tam w, znaczy w gigadżulach około sto dziewięćdziesiąt, mm, jakoś niecałe sto dziewięćdziesiąt kilowatogodzin przez siedem dni. No, moment, bo tu mi już ciśnienie coś skacze do dwudziestu czterech i pół bara. Kurczę, trochę dużo. No ale trochę dużo, kurczę blade. No nic, no dobra, zostawię to tak jak jest. dwadzieścia cztery i pół, no. Będę kontrolował, chociaż temperatura rośnie już do siedemdziesięciu stopni, no chyba za dużo, kurczę blade. Czyli co? Odpuszczamy. Odpuszczamy.
No ale zaraz sprawdzę jak przechłodzenie. cztery trzysta pięćdziesiąt cztery, czyli dwa kelwiny. Kurde, chyba mam tego za dużo gazu. Coś, no jakoś nie mogę tego do końca zrozumieć, jak to tu to mi działa. No ale pobór mocy wcale nie jest taki wielki, także no nie wiem. No dobra, troszeczkę, żeby... Ja myślę, że troszkę gazu upuszczę z niej i zobaczymy wtedy. No troszeczkę spadło ciśnienie. No i dobra. Kurde, muszę to kontrolować, żeby, wiecie, nie przesadzić tutaj z jakimiś poborami. No i generalnie tak. Ech, wydaje mi się, że dos- dosyć pozytywnie, z tego względu, że jestem w stanie, no, no nie wiem, nie mam porównania, słuchajcie, nie mam porównania do jakichś innych odwiertów u kogoś, czy jakiegoś wymiennika gruntowego gdzieś poziomego na przykład, jakie mają tam temperatury, jak szybko to się wychładza, z jakiego, przy jakim odbiorze i tak dalej. No, wiem, że to jest mało, ale, ale pozwala mi to troszeczkę podjąć decyzję, co dalej, czy dalej kopać dziury. No w ciągu dnia jestem w stanie wykopać jeden otwór tak na osiem metrów i włożyć tam peksa. No, no nie jest to dużo, ale to też nie cały dzień, no, tam kilka godzin, no, że tak powiem. Najgorsze są te ostatnie dwa metry. Yy, ale jestem w stanie tutaj to opanować. No i co? I myślę, że tak około <laughs> jeszcze dwunastu odwiertów i mógłbym, myślę, spokojnie te dwa kilowaty ciągłej mocy ciągnąć z gruntu, tak myślę, że na spokojnie. No tylko pytanie, jak szybko by się ten grunt wychładzał i jak, jaką klimeczką dałoby się odzyskiwać to ciepło. Hmm, czekajcie, zaraz sprawdzę. Tu jest cztery dwa. cztery dwa, ale coś mi tu ciśnienie na tłoczeniu skacze. A, będę musiał to dopracować jeszcze, bo to na razie dzisiaj pierwsze uruchomienie. No przegrzanie według tego mojego pomiaru jest o, trzy dwanaście, cztery, no niecałe dwa stopnie, tak? Kurczę, trochę mało, no ale trochę mało. To znowu jak mu przycisnę, przykręcę, to skacze mi ciśnienie. To chyba mam za dużo gazu, coś chyba tak mi się wydaje. No nic, zaraz upuszczę i zobaczę. No, także kurde, co ja mogę jeszcze powiedzieć? No nic, rzeźbię z tym, rzeźbię. No, dwadzieścia pięć barów, a tu cztery. Temperatura siedemdziesiąt dwa roś-, i rośnie. Chyba za dużo troszeczkę.
Ale pobór sześćset trzydzieści watów, a tu mam z kolei sześćset pięćdziesiąt, ale znowu niższe ciśnienia. Także nie wiem, czy ten zawór jest odpowiedni. Słuchajcie, nie mam doświadczenia z tym. No i, no i nie wiem. No i znowu prawie dwadzieścia pięć barów. Kurde, za dużo. Za dużo. Chyba za dużo, nie wiem. No dobra, słuchajcie, to byłoby na tyle. Ja się tu będę bawił z tym jakby unormowaniem tego. No być może są te parowniki, parownik i, i skraplacz przewymiarowane. Tu z odbiorem może nie jest, nie jest, no nie jest idealnie. No i temperatura rośnie. Hmm, hmm. cztery, no mało, trochę mało tego przegrzania. Kurczę, no. A jak mu skręcę, to znowu za bardzo mi rośnie to ciśnienie, no. Przegrzanie się trochę zwiększa. Zaraz tu, aha, cztery, nie, nie, no dobra, zaraz, tam było cztery już. cztery, zero. jeden osiemdziesiąt dwa, no nie, no tak prawie, że prawie, no ale kurde, za bardzo mi to ciśnienie rośnie. Dobra, słuchajcie, ja tu muszę się tym zająć, bo, bo, bo coś mi tu nie tak się dzieje z tym. Chyba za bardzo skręciłem. Czyli odpuszczę trochę, tu powiększy się ciśnienie na ssaniu, a zmniejszy na tłoczeniu. No dobra. No i spada, spada. Tylko pytanie, czy tak ma być? No, pobór się utrzymuje. No dobra, wiecie co, ja sobie tu będę kombinował. Dobra, jeszcze raz zobaczę. cztery, cztery. Zobaczymy na przechłodzenie. Zaraz manometryczne cztery przecinek cztery, no cztery trzydzieści dziewięć, no kurde, niedobrze, tu mam coś, no nie tak. Nie tak, nie tak, panowie. Czyli zero praktycznie, no to tak nie powinno być. Hmm, albo za duża dysza, tak jak kolega mówi. Może nie chcę mu trochę racji przyznać, no ale może ma rację, albo za dużo gazu. Spróbuję trochę po, po, pobawić się z gazem, zaraz podepnę tutaj o, butlę, zobaczę i może trochę odpuszczę tego cholerstwa.
No i dalej powoli rośnie. Dobra. Może jak coś tutaj dojdę do ładu z tym, z tym, z tym, z tym układem, to jeszcze może kiedyś coś nakręcę. No to dobra, to byłoby na tyle. Także podsumowując, pozytywnie wypadły tutaj test tygodniowy moich sześciu odwiertów. No i nie wiem, być może za jakiś czas zacznę wiercić następne, co by mieć możliwość do następnego sezonu grzewczego się z tym ogarnąć. A teraz słuchajcie, zajmę się tym układem moim, bo jeszcze mi coś tu rozwali, nie wiem, przekroczy jakieś ciśnienia, pobory, muszę to kontrolować. Kurde, temperatura zbyt duża, już widzę na tłoczeniu siedemdziesiąt cztery stopnie. Chyba za dużo, a jeszcze tam ten syfon mi burczy, nie, no muszę to ogarnąć. Dobra, trzymajcie się, na razie. No słuchajcie, tak się chyba troszkę ustabilizowało. Mam około cztery jeden na ssaniu, na tłoczeniu dwadzieścia dwa. No i wychodzi mi coś takiego. Według y, suwaka chłodniczego przy cztery jeden temperatura o, dwa czterdzieści siedem, a u mnie po wyjściu z parownika cztery i pół, czyli przegrzanie mam jakieś dwa stopnie. Nie wiem, czy to dobrze. Tak podają gdzieś tam, że minimum dwa stopnie powinno być. Teraz zobaczymy jak na ciepłomierzu, ale to, ale to tak kurde się waha troszeczkę. Chociaż zmęczony jestem dzisiaj, ale o, widać dziewięć osiem z gruntu, pięć jeden, cztery sześćdziesiąt siedem Kelwina. Nie, cztery siedemdziesiąt Kelwina. dwieście sześćdziesiąt litrów niecałe. O proszę, jeden czterdzieści dwa kilowata. No ładnie, troszkę się chyba poprawiło. No ale słuchajcie, to jest tylko dwieście pięćdziesiąt litrów. Ja tu nie mogę tej wody zamrażać, bo to nie jest glikol. No i nie wiem, czy to będzie spadać, czy tak będzie oscylować. No kurczę, grzeje to, grzeje to. No tak z dwa kilowatty myślę na wyjściu jest. No już trochę spada, jeden czterdzieści jeden. No to tak oscyluje. Także. A pobór prądu? Zaraz zobaczymy, jaki mamy pobór prądu. Pobór prądu mamy pięćset osiemdziesiąt watów. Nie wiem, czy to dużo, czy mało. To jak już mówiłem, instrukcja podaje sześćset pięćdziesiąt watów, maksymalna dziewięćset pięćdziesiąt. No to chyba jeszcze w normie.
No, także no, temperatura gazu na tłoczeniu mam siedemdziesiąt jeden. No trochę dużo. Trochę dużo, ale, ale no cóż na to poradzę, no, no tak jest. Zaraz może bym sobie tutaj jakoś tak, o, może coś będzie widać. A na... O, dobra, tak będzie ok. Tu mamy cztery, ale dobra, nie, bo tu mam z suwakiem muszę to, z suwakiem chłodniczym muszę to korelować. No, tak gdzieś cztery jeden, czyli tu mam dwa i pół, a tu mam cztery osiem, czyli tak ponad, no dwa i pół stopnia różnicy, czyli to przegrzanie no jest chyba w normie. Chyba w normie. No dobra, słuchajcie, kończę, ja sobie będę tu regulował jeszcze <laughs> raz, tak wiem, że tak jeszcze doklejam, doklejam, ale, ale, ale po prostu no działa ten system. No, rura gorąca siedemdziesiąt dwa stopnie prawie, kurde, gorąco trochę. No zaraz zobaczymy według suwaka, jak to, yy, ile tam mam barów? dwadzieścia jeden, dwa, no dwadzieścia trzy bary teoretycznie. dwadzieścia trzy bary to sześćdziesiąt sześć stopni, ale to jest, nie wiem, na tym suwaku, także to nie wiem, jak to odnieść do tej temperatury na tłoczeniu. No ale widzicie, kurczę, troszkę tu rośnie ta temperatura, także nie wiem. Nie wiem, albo nie ma odbioru, albo po prostu za mały przepływ gazu, czy co. Oj, nie wiem, słuchajcie, ja to sobie muszę potestować, troszeczkę posiedzieć przy tym, wywnioskować coś tutaj z różnych ustawień. Może, może dojdę do ładu, czego tu za dużo jest, czego za mało, co jest niedopracowane. Widzicie, temperatura rośnie, a no co no. Teraz ile tu mamy? cztery jeden. Zaraz zobaczymy na suwaku. cztery przecinek jeden to dwa czterdzieści siedem, dwa i pół, a tu mamy cztery, czyli za mało troszkę tego przegrzania. Cholercia. Może gazu mam za dużo po prostu. No to nic, troszkę upuścimy. Troszkę upuścimy mu krwi. O, i mi tu przeszkadza. Nie wiem, czy to ma sens to upuszczanie, ale wydaje mi się, że dużo tego gazu tu wpuściłem. No nie liczyłem ile. Teraz tą rurką wyrzucam na zewnątrz budynku, żeby tutaj tego propanu sobie w piwnicy nie, nie smrodzić.
No i druga klimka mi się tu jakiś defrost robi. Mhm. Cztery. Jak z poborem mocy? pięćset osiemdziesiąt. No troszkę jakby rośnie, no nie wiem. Zaraz, czy ja tutaj wszystko zrobiłem tak jak trzeba? A, bo może nie mam odbioru, słuchajcie. Chyba pompeczkę wyłączyłem na dom. A nie, jest odbiór. Odbiór na dom jest, także... No nic, dobra. Dobra, jeszcze raz kończę i będę tu kontrolował jeszcze przez chwilę. Idę chyba w kimę, bo już chyba po północy jest, także już tak trochę już mi się nie chce tu przy tym siedzieć. No dobra, to, to na razie. Cześć.